Dieta bogata w kwasy tłuszczowe omega trzy znajdujące się w rybach takich jak łosoś, makrela czy sardynki, a także w siemieniu lnianym i orzechach włoskich, może przyczynić się do zmniejszenia stanów zapalnych związanych z trądzikiem różowatym. Omega trzy działają przeciwzapalnie i mogą łagodzić zaczerwienienia. Te zdrowe tłuszcze nie tylko pomagają zmniejszyć widoczność zaczerwienienia skóry, ale również poprawiają ogólną jej elastyczność i kondycję. Dlatego włączenie tych pokarmów do codziennej diety może nie tylko poprawić wygląd Twojej skóry, ale również przynieść wiele innych korzyści zdrowotnych. Dodatkowo regularne spożywanie tłustych ryb i innych źródeł omega trzy wspiera funkcję mózgu, poprawia zdrowie serca i wzmacnia układ odpornościowy. Dodatkowo polecam zestaw Acnerose, który zawiera specjalnie opracowane produkty do pielęgnacji skóry wrażliwej na trądzik różowaty. Zestaw ten zapewnia kompleksowe podejście do pielęgnacji, pomagając łagodzić zaczerwienienia i wzmacniając naturalną barierę skórną. To już wszystko na dziś, a jeśli interesuje Cię taka tematyka, to kliknij w plusik i zaobserwuj nasz profil.